Witam. Dziś przedstawiam silnik spalinowy marki Briggs Stratton, model sześćset dwadzieścia pięć Series. Silnik ten jest znany również pod nazwą sześćset dwadzieścia pięć E Series. Mam tutaj na myśli tą starszą dolnozaworową jednostkę o pojemności, tak jak widać, stu dziewięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Gdyż obecnie te silniki są już powolutku zastępowane nowymi silnikami Briggsa o mylnym oznaczeniu również sześćset dwadzieścia pięć Series, sześćset pięćdziesiąt i sześćset siedemdziesiąt pięć. Tamte jednostki są już natomiast górnozaworowe o pojemności skokowej stu sześćdziesięciu centymetrów sześciennych. Zatem to jest test tego starszego dolnozaworowego silnika, charakteryzującego się tutaj taką głowicą z żeberkami, taką właśnie tutaj tym kwadratowym filtrem powietrza. No przede wszystkim ten silnik różni się troszeczkę wizualnie od tamtych silników. Na początek troszeczkę o danych technicznych, potem wspomnę, co, czym ten silnik różni się tak naprawdę, a w sumie czym się nie różni od serii sześćset pięćdziesiąt i sześćset siedemdziesiąt pięć, a następnie przejdę do wad i zalet. Oczywiście silnik jest czterosuwowy, dolnozaworowy, jak wspominałem, na czyste paliwo, zatem tutaj mieści się duży zbiornik paliwa o pojemności jednego litra. Możemy kosiark-, kosiarką pracować na paliwie dziewięćdziesięciu pięciu lub dziewięćdziesięciu ośmiu oktanowym, tutaj już według uznania. Tutaj mieści się wlew oleju wraz z zintegrowanym bagnetem do badania jego stanu. Tutaj mamy taką przedziałkę, w której ma się znajdować odpowiedni stan tego oleju. Jak jest napisane na miarce, oleju mieści się maksymalnie pięćset dziewięćdziesiąt jeden mililitrów. Nie wiem, czy tutaj będzie to widać, do stanu maksymalnego. Oczywiście tym miejscem wlewamy olej, tym miejscem również kontrolujemy jego stan. Dozwolone jest również, tak jak we wszystkich silnikach Briggsa, tym, ole-, tym miejscem również spuszczanie tego oleju silnikowego poprzez odkręcenie miarki i poprzez po prostu przewrócenie kosiarki na ten bok całkowicie w celu wylania tego oleju. To również jest dozwolone. Moment obrotowy tego silnika to osiem i pół niutonometra. Tuleja cylindra jest tutaj tylko i wyłącznie aluminiowa, już praktycznie wersja z żeliwną tuleją tutaj nie występuje. Jeśli takowa występowałaby, powinno tutaj być takie dodatkowe oznaczenie I C w tym miejscu. Silnik produkowany do dzisiaj pod obecnym oznaczeniem sześćset dwadzieścia pięć Series gdzieś od około, ja wiem, może dwa tysiące siódmego roku, dwa tysiące szóstego. Tu mam zatem egzemplarz z dwa tysiące ósmego roku. On jednak niczym się nie różni od obecnie produkowana egzemplarza, od obecnie produkowanego egzemplarza w roku dwa tysiące szesnastym. Ogólnie jednak ten silnik w gamie Briggsa jest dostępny już o, nawet od lat dziewięćdziesiątych pod starszym nazewnictwem, na przykład Quantum. Jeśli chodzi o moc silnika, no to są różne przeboje, gdyż niektórzy różnie ten silnik oszacują, jeśli chodzi o moc. Jest to spowodowane na przykład tym, że nawet producent na swojej stronie nie opisuje, jakiej ten silnik jest mocy. On nie wspomina, Jakiej on jest mocy. No i po prostu to sprzedawcom pozostawia gigantyczne pole do manewru. Niektórzy piszą, że ma cztery i pół konia, pięć, sześć, a nawet tak jak jest tutaj napisane sześćset dwadzieścia pięć, to piszą, że ma sześć przecinek dwa konia mechanicznego. On w rzeczywistości według nowych norm badania najczęściej jest spotykany, że ma moc około dwa przecinek cztery kilowata. Nie wiem, czy tutaj będzie to wspomniane na tabliczce znamionowej. No nie ma tego niestety wspomnianego, a więc dwa przecinek cztery kilowata, nie, szybko przeliczając, z tego co pamiętam, to jest coś prawie trzy i pół konia mechanicznego lub właśnie trzy i pół konia mechanicznego. Proszę się nie zraza-, nie zrażać tym, że ten silnik jest bardzo słaby, po prostu zmieniły się sposoby badania mocy tych silników, prawdopodobnie za sprawą Unii Europejskiej. Ten silnik jest bardzo mocny, on świadczy o tym oczywiście bardzo duża pojemność skokowa, sto dziewięćdziesiąt centymetrów, więc między innymi tyle, ile ma Honda G C V sto dziewięćdziesiąt, a nawet więcej niż ma silnik Kawasaki F J sto osiemdziesiąt. Nieco słabsza go technologia dolno-, dolnozaworowa, która wykorzystuje nieco mniejszy potencjał mocy silnika z pojemności skokowej. Jednak mimo wszystko jest to bardzo, bardzo mocny silnik i faktycznie według starych norm badania silnik ten był oznaczany jako nawet do sześciu i pół konia mechanicznego, a później te normy się zmieniły. Mimo tego, że silnik jest taki sam, on wciąż mógłby pod starszym oznaczeniem występować jako silnik sześć i pół konia, to obecnie według obecnych norm jest traktowany właśnie jako dwa przecinek cztery kilowata. Na zakończenie danych technicznych powiem jeszcze, że ten silnik, jako właśnie ta mniejsza seria sześćset dwadzieścia pięć, jest najrzadziej łączony z systemem ReadyStart. System ten występuje tutaj bardzo rzadko. Najczęściej można spotkać ten system z taką ręczną paliwow-, pompką paliwową w tym miejscu. Aby uruchomić ten silnik, należy trzy razy wcisnąć tą pompkę na zimnym silniku. Jeśli silnik jest już rozgrzany podczas pracy, nie trzeba nic wciskać. Silnik ten oczywiście jest na standardowe trzy mocowania, jedno z tym, w tym miejscu i dwa w tamtym miejscu. Takie same mocowania jak w silniku Tecumseh, Honda. Hamulec bezpieczeństwa mieści się w tym miejscu. Regulacja obrotów, jeśli występuje, a występuje coraz rzadziej, to jest montowana w tym miejscu. Tutaj przyczepiamy linkę, a tutaj zakładamy koniec tej linki. Filtr powietrza jest tutaj papierowy, mieści się w tym miejscu. Aby się do niego dostać, należy odkręcić tą śrubę na płaski śrubokręt lub klucz, klucz osiem milimetrów. W niektórych wersjach jest również taki trze-, żółty motylek, który można odkręcić wtedy beznarzędziowo. Filtr powietrza należy do jednych z najtańszych na rynku. Jest to ba-, bardzo tani filtr, kosztuje około osiem złotych. I co ciekawostka, jest on taki sam jak w Hondzie G C V sto trzydzieści pięć, sto sześćdziesiąt lub sto dziewięćdziesiąt. Jest to ten sam model filtra. Nie ma tutaj filtra paliwa, nie ma tutaj również wersji z filtrem oleju. Jeśli na przykład chodzi tutaj o jaki olej stosować, oczywiście nic się tutaj nie zmienia. Olej o oznaczeniu S A E trzydzieści. Najlepszy oczywiście zalecany jest prawdopodobnie ten przez Briggsa, ten w czarnej buteleczce z logo Briggsa. Ci, którzy chcą kupić kosiarkę spalinową, z pewnością zauważyli, że silnik ten o podobnych, y, kształtach jest sprzedawany również pod nazewnictwem sześćset pięćdziesiąt Series i sześćset siedemdziesiąt pięć. No i niektórzy zastanawiają się, czym te silniki się różnią. Skoro tutaj ta cyferka jest mniejsza, sześćset dwadzieścia pięć, to z pewnością ten silnik będzie słabszy. Otóż nie. Briggs strasznie troszeczkę miesza w oznaczeniach tych silników. Oni tak sztucznie sobie poszerzają serię, tworzą takie jakby z jednego silnika robiąc trzy warianty, czyli właśnie sześćset dwadzieścia pięć Series, sześćset pięćdziesiąt i sześćset siedemdziesiąt pięć.
Silnik jest ten sam, on się niczym nie różni, różni się tak naprawdę tylko i wyłącznie jedną rzeczą, taką górną pokrywą. W tej chwili jest to silnik sześćset dwadzieścia pięć Series, a jeśli w fabryce ktoś zamówi silniki sześćset pięćdziesiąt Series, nakłada się taką obudowę i już jest silnik sześćset pięćdziesiąt Series lub na przykład do kosiarki Partner jest dedykowana taka osłona, no i wtedy jest to silnik sześćset dwadzieścia pięć E Series dedykowany do kosiarki Partner. Wiem, że producent na swojej stronie zaznacza, że ten silnik w porównaniu na przykład do serii sześćset siedemdziesiąt pięć ma wartość momentu newton obrotowego na poziomie osiem i pół newtonometra, a silnik sześćset siedemdziesiąt pięć Series ma tych newtonometrów dziewięć przecinek dwa. Jednak wszystkie podzespoły serii sześćset dwadzieścia pięć i sześćset siedemdziesiąt pięć, a więc tych skrajnych, są takie same. Czy to gaźnik, czy to zapalarka, tłumnik, wszystko. A nie ma tutaj żadnej elektroniki w tym silniku, która mogłaby nam elektronicznie w jakiś sposób blokować nam tę moc. To nie jest samochód osobowy, to nie jest takie coś, że na komputerze ustawimy, jaką ma mieć moc. Tutaj jedyne elementy, jakie mogą nam ograniczać moc, to tak naprawdę gaźnik, tłumnik, kolektor ssący, jego średnica lub tam kanał w cylindrze lub zawory. Tutaj to wszystko, przyglądałem się temu, jest takie same jak w serii sześćset siedemdziesiąt pięć. Jest to sprytny zabieg Briggsa, który po prostu polega na tym, aby poszerzyć swoją gamę jednostek. Tak jak Honda oferuje trzy jednostki, tak Briggs wszystkie swoje trzy jednostki zawsze oferuje w trzech tak jakby wariantach wersji. No i dzięki temu oni z trzech jednostek mają wtedy dziewięć jednostek, no i cieszą się tym, że oferują najszerszą gamę jednostek do kosiarek spalinowych. Moc tych silników może na papierze jest inna. Fakt, że zawsze są one pisane jako dwa cztery K W, no ale ten moment obrotowy może być nieco mylący. Jednak kosiłem serią i sześćset dwadzieścia pięć, i sześćset siedemdziesiąt pięć w trawie i moim zdaniem są one tak samo mocne. Dodatkowo ten zabieg stylistyczny łączy się na przykład z tym, że silniki już tych serii mają często system ReadyStart, ale na przykład znacznie częściej silnik sześćset siedemdziesiąt pięć Series jest wyposażony w system ReadyStart. Tamten silnik jest taki traktowany jako bardziej wypaśny, no i wtedy ten ReadyStart jest praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach tych modeli. Tutaj jako że to jest najmniejsza seria sześćset dwadzieścia pięć, no to ten ReadyStart zdarza się tylko w około dziesięciu procentach kosiarek, więc najrzadziej. No i jeśli, tak jak mówiłem, ktoś na przykład chce wersję z rozrusznikiem elektrycznym, no to wtedy tylko i wyłącznie ten rozrusznik najczęściej jest w serii sześćset siedemdziesiąt pięć, więc w tym tak teoretycznie najbardziej wypasionym modelu silnika. Jeśli chodzi o wady i zalety tego silnika, a więc przede wszystkim takim powielanym troszeczkę mitem jest to, że jest to stara dolnozaworowa konstrukcja, że ten silnik jest z tego powodu głośniejszy i bardziej paliwożerny. Otóż moim zdaniem, jeśli różnica taka występuje, no porównam tutaj ten silnik na przykład do obecnej serii D O V siedemset siedemdziesiąt pięć Series, gdyż one są zbliżone wariantami mocy, a, tam, a tamten właśnie silnik jest górnozaworowy, więc powiedzmy w tej nowszej konfiguracji. Więc jeśli chodzi o to, bez przesady, jeśli występuje różnica, tylko kosmetyczna. Ten silnik jest bardzo oszczędny. Układ wydechowy jest tutaj również bardzo, bardzo spory i ta kosiarka nie jest również z tego powodu głośniejsza. Zresztą tam nawet nie chodzi o układ wydechowy, no ale jest reklamowane, że sposób napędzania tych zaworów jest taki rozwiązany bardziej cicho, ale tutaj z pewnością nie słychać tych zaworów w jakiś sposób, że one tutaj jakoś głośno pracują, zatem to są troszeczkę takie mity, a w dodatku są dość mocno przereklamowane, że tutaj ta różnica wcale nie jest taka duża.
To, że ten silnik jest dolnozaworowy, to nie jest wina tego, że Briggs go obecnie tak zaprojektował, że wykorzystał starszą technologię. Tak jak mówiłem, ten silnik sięga konstrukcją lat dziewięćdziesiątych. On jest na zmodyf-, nieco zmodyfikowanej w starszej wersji Quantum. No i na przykład nowe silniki górnozaworowe, a więc D O V siedemset siedemdziesiąt pięć Series są zaprojektowane w roku typu dwa tysiące szóstym, siódmym, a więc no już na nowych trendach. Można to traktować jako wadę, że ten silnik jest taki starszy konstrukcyjnie, ze względu właśnie na takie rozwiązania. Jednak proszę pamiętać, że rynek kosiarek spalinowych nie robi takich rewolucji jak na przykład rynek elektroniki czy rynek samochodowy. Tutaj przeskoki są małe, ten silnik tak naprawdę nie ma jakichś takich rozwiązań. Z pewnością nie są to jakieś liczne rozwiązania, które brakowałoby, które są teraz obecnie w serii siedemset siedemdziesiąt pięć. Mało tego, niektórzy ze starszej konstrukcji wyciągają wady, że no wiadomo, technologia dolnozaworowa, nieco to wszystko troszeczkę inaczej rozwiązane, ale tutaj starsza konstrukcja niesie też za sobą zalety. Między innymi wszystkie obecne Briggsy górną zapalarkę mają plastikową. Tutaj w starszej konstrukcji zapalarka była metalowa, no i mimo że ten silnik na przestrzeni lat skutecznie modyfikowano, aby był tam wiadomo nieco słabszy, to metalowej obudowy zastąpić się nie dało. Tutaj zamiast plastikowej zapalarki mamy solidną metalową zapalarkę, która z pewnością no, jest w jakiś sposób mechanicznie nieco trwalsza od tej wersji plastikowej. Również jakieś takie sposoby mocowania zbiornika są może troszeczkę antyczne na liczną ilość śrubek, no ale z pewnością jest to nieco trwalsze rozwiązanie niż na przykład śmieszne wsówki w serii czterysta pięćdziesiąt. Także antyczna konstrukcja lat dziewięćdziesiątych niesie też za sobą pozytywne rozwiązania. No i zaczynając już teraz od takich prawdziwych wad. Otóż jest to silnik Briggsa. Jako że jest to silnik Briggsa, łączą się dla niego wady znane z innych silników Briggsa, więc miękki wał korbowy. Naprawdę silniki Hondy mają trwalsze te wały, mniej podatne na skrzywienia, nawet chińskie silniki. No tutaj Briggs niestety ma te wały podatne na skrzywienie. Po uderzeniu w jakąś solidniejszą przeszkodę wał ten nam się skrzywi. Dodatkowo ta jednostka jest najbardziej wrażliwa na niewyważony nóż lub lekko skrzywiony wał. Jeśli wyczujemy po uderzeniu nożem jakieś niekontrolowane drgania, <clears throat> jak najszybciej trzeba zdiagnozować, czy nie skrzywił nam się wał korbowy, czy nie skrzywił nam się nóż, co na przykład lubi się często dziać w kosiarkach marki Alko. No i na przykład wymienię tutaj rzeczy, które dzieją się z tym silnikiem po koszeniu właśnie na niewyważonym ostrzu. W ten sposób jesteśmy silnik uśmiercić w stanie najszybciej. Jeśli już nawet po pół roku koszenia uderzymy w jakąś przeszkodę, silnik zacznie nam drżeć, no i bez względu na to, jak mocno on drży, no jesteśmy w stanie go nawet po roku uśmiercić całkowicie, gdyż on wskutek drżeń zaczyna się rozkręcać. Rozkręca się metalowa osłona. Ona w nowszej wersji jest z takiego drutu. Ona może się tam wtedy troszeczkę mniej rozkręca, no ale to jest nieistotne. Osłona jak osłona. Odkręca nam się tłumnik. On zaczyna nam latać podczas pracy i niszczą się bardzo gwinty w bloku silnika. Rozkręca nam się tutaj cały filtr paliwa, cały filtr powietrza z tą obudową. Niektórzy widzą w swoich kosiarkach, że im tu bardzo mocno ten filtr zaczyna drżeć do góry i na dół. Jest to skutkiem tego, że rozkręca się cała podstawa gaźnika, a podstawa filtra powietrza to jest wszystko na jednej blaszce, tam głębiej. To wszystko się rozkręca, to wszystko zaczyna latać. Jeśli to wszystko zaczyna latać, pęka nam kolektor ssący, do którego po prostu ta osłona jest przyłożona. Zaczyna nam po prostu drżeć ten kolektor, który jest tam nad silnikiem i w późniejszej fazie pęknie nam ten kolektor. To są Najczęściej po prostu takie rzeczy, które niszczą nam silnik powoli, ale bardzo skutecznie. Jeśli pęknie nam kolektor ssący, silnik praktycznie od razu przestaje pracować lub pracuje tylko, jeśli pompujemy mu cały czas pompką paliwa. Jeśli to był tylko niewyważony nóż, to możemy się tutaj łudzić, że serwis da nam radę naprawić ten silnik, jednak koszty wymiany kolektora ssącego, w koszty naprawy gwintów w takim bloku od podstawy gaźnika do mocowań tłumika są duże, no i niestety trzeba ten silnik najczęściej wymienić. Zatem obowiązkowo, jeśli ktoś chce dbać o ten silnik, koniecznie trzeba kontrolować wyważenie ostrza i nie kosić na krzywym wale. To są rzeczy, które psują się na skutek właśnie drżenia kosiarki. Takich powtarzających się usterek. Lubi pękać zbiornik na łączeniu właśnie w tym miejscu lub tutaj gdzieś z tyłu. Kolejna wada, jeśli uderzymy o przeszkodę, potrafimy nie tylko skrzywić wał, skrzywić nóż lub w najlepszej wersji po prostu tylko wyszczerbić nóż, potrafi nam również zerwać się klin na kole magnesowym w tym miejscu. Problem jest taki, że często przy zerwaniu tego klina uszkadza się również koło magnesowe, które jest tutaj delikatne, jest aluminiowe. No na przykład w chińskich kosiarkach, niezależnie od wersji, najczęściej stosuje się ciężkie żeliwne koło, którego nie sposób uszkodzić aluminiowym klinem. Tutaj klin jest aluminiowy, ale i koło jest aluminiowe i często przy zerwaniu tego klina uszkadza się również koło magnesowe. Koło magnesowe nowe kosztuje czterysta złotych, więc prawie tyle co silnik. Nawet używane jest na serwisie Allegro wyceniane na około osiemdziesiąt złotych. No zatem to jest również, no w chińskich silnikach mało kiedy dochodzi do zerwania takiego klina. Nie mówiąc już nawet o silnikach Kawasaki czy Hondy, tylko Briggsa trapią jeszcze takie, zdawałoby się, przestarzałe problemy rodem z silników Tecumseha. Kolejną wadą jest to, że ta starsza konstrukcja jest, sprawia, że nieco ciężko jest tutaj wymienić tak prostą rzecz jak na przykład sznurek w tej kosiarce. No oczywiście, aby wymienić tutaj sznurek, należy zdjąć górną pokrywę, najczęściej mocowaną na dwie śrubki, kolejne trzy śrubki na y, od zbiornika paliwa i następnie cztery śruby od osłony zapalarki i dopiero wtedy mamy na, na wierzchu zapalarkę ze sznurkiem. Jest to dość utrudnione. W nowych silnikach Briggsa czy Hondy wystarczą do odkręcenia trzy śruby i już całą zapalarkę mamy na wierzchu. Jeśli chodzi o to, jak ciężko się odpala ten silnik, otóż ma on już dość zaawansowany odprężnik w tych nowych, pod nowymi oznaczeniami, więc po dwa tysiące ósmym roku wraz łączony z systemem ReadyStart on odpala bardzo lekko, jednak tutaj ma jeszcze taką starszą zapalarkę z takimi bliżej zestawionymi zapadkami, nie z tymi szerszymi jak w obecnej serii siedemset pięćdziesiąt, przez co jego odpalanie może być nieco, nieco ciężejsze niż tych od obecnych serii, ale nie ma tutaj dramatu. No i na tym silniku również widać doskonale przykład tego, jak Briggs coraz bardziej oszczędza na materiałach w swoich silnikach. Otóż, jako że ten silnik można znać z lat dziewięćdziesiątych, to można sobie porównać wersję z lat dziewięćdziesiątych do na przykład wersji z dwa tysiące dziesiątego roku, a więc silniki na przestrzeni dwudziestu lat. Zmieniły się one gigantycznie. Widać, że materiały stosowane w obecnych seriach są znacznie delikatniejsze. Otóż ta osłona w początkowych wersjach, mimo że również była metalowa, była ze znacznie grubszego materiału. W końcowych wersjach o tą osłonę ona jest z tak cienkiej blachy, że praktycznie można sobie pociąć ręce przy wymianie. Sznurka jest normalnie jak żyletka. Tak samo tłumiki w starszych wersjach na przykład nie korodowały tak szybko. Widać, że były zrobione z nieco solidniejszego materiału.
Tak samo malowanie silnika. Bardzo szybko silnik robi się taki po prostu, że ta czarna farba z niego odpada. W starszych silnikach ta farba trzymała się znacznie, znacznie dłużej. Oczywiście ten silnik w porównaniu do silnika z lat dziewięćdziesiątych jest dużo, dużo lżejszy. Ma to również wpływ ze względu na to, że masę elementów metalowych zastąpiono plastikiem. Tutaj dla przykładu kolektor ssący. To jest kolektor metalowy, no akurat to jest z innej serii silnika, ale również był metalowy kolektor stosowany w tych silnikach wtedy Quantum, a więc poprzednikach serii sześćset dwadzieścia pięć i sześćset pięćdziesiąt. To jest obecnie plastikowy kolektor ssący. W ten sposób szukano oszczędności. Te silniki na metalowym kolektorze nigdy nie miały problemów z pękaniem kolektora. No jak można połamać metal? To praktycznie było niemożliwe, nie spotkałem się z przypadkiem uszkodzenia. No i często wadą jest to na przykład to, że tutaj wysiada nam ta uszczelka między obudową filtra powietrza a gaźnikiem. Przez co gdy pompy, a ona jest niezbędna do tego, aby prawidłowo funkcjonowała nam tam pompka paliwa. Więc jeśli zdejmujemy tą osłonę i uszkodzimy tą uszczelkę lub w jakiś sposób po prostu ta uszczelka nam się zużyje, no to pompka paliwa przestaje działać, no i zimny silnik bardzo, bardzo ciężko zapala. Ostatnią z takich wad jest to, że jest to tak naprawdę silnik amerykański, w każdym razie jego korzenie wywodzą się z Ameryki, no i wszystkie te śruby, one nie są w oznaczeniu milimetrycznym, metrycznym konkretnie, tylko w calowym. I na przykład to nie jest dokładnie klucz dziesięć milimetrów, tylko to jest klucz jedna czwarta cala. I często rozebranie tego silnika w poważniejszy sposób jest dość uciążliwe. Aby odkręcić te śruby, trzeba mieć naprawdę dobrą, najlepiej nową nasadkę dziesięć milimetrów, koniecznie sześciokątną. Kluczem płaskim możemy zapomnieć, że odkręcimy te śruby. Gdyż konkretnie w przeliczeniu na milimetr jest to coś około dziewięć przecinek pięć milimetra czy coś takiego i ten klucz może nam przeskakiwać. Najlepiej, aby rozkręcać ten silnik, powinniśmy być wyposażeni w klucze calowe. Także podsumowując, tych wad troszeczkę jest. Wymieniłem dość dużo elementów, które lubią się psuć w tym silniku, jednak jak to się ma jako całokształt? Otóż proszę pamiętać, że to, że tyle usterek jest, nie znaczy, że jednego użytkownika dopadną one wszystkie, dopadną te usterki wszystkie. Przy odpowiednim szanowaniu ten silnik spokojnie wystarcza do końca życia takiej kosiarki Alko. Tutaj mam egzemplarz z dwa tysiące ósmego roku i ten silnik cały czas pracuje dobrze. Zazwyczaj są one bardzo wdzięczne, przy minimalnym szanowaniu, jeśli nie kosimy jakichś kamieni, jeśli nie skrzywimy tego wału, silnik ten spokojnie jest w stanie dziesięć lat przepracować. Jest to również bardzo dobra konstrukcja z tego powodu, że jest masę części dostępnych w zamienniku, a ze względu na to, że jest to najpopularniejszy tak naprawdę silnik montowany w kosiarkach spalinowych, części tutaj jest sporo i są one praktycznie najtańsze na rynku. Czy to świeca zapłonowa, czy filtr powietrza, czy jakiś tłumnik, jakieś osłony, to wszystko można kupić w naprawdę dobrych pieniądzach. Mało tego, ten silnik jest tak znany, że jest na internecie mnóstwo poradników, jak w razie co naprawić jakąś usterkę. Każdy serwis zna ten silnik, bez problemu go naprawi. Niestety również został wyliczony, tak jak każdy obecny silnik Briggsa, aby nie popracować zbyt długo. Przypomniało mi się jeszcze o jednej rzeczy.
Otóż te silniki w porównaniu do starszych Quantumów mają również cieńsze pierścienie. Oczywiście zostało to tłumaczone mniejszymi oporami wewnętrznymi, aby silnik ten lżej zapalał i przez to był ekonomiczniejszy, ale głównie przyczyniło się do tego, że znacznie łatwiej ten silnik na przykład przegrzać, przytrzeć i no oczywiście te pierścienie ze względu na to, że są cieńsze, dużo szybciej się zużyją. Zatem nie spodziewałbym się tutaj takiej wytrzymałości jak w silnikach Quantuma, a więc nawet spokojnie dwudziestu do dwudziestu pięciu lat, dziesięć lat tutaj to jest właściwie wynik, z którego powinniśmy być zadowoleni. No i oczywiście opłaca się jednak zakup serii sześćset dwadzieścia pięć, gdyż jest to na tej samej mocy co sześćset siedemdziesiąt pięć, ale ze względu na oznaczenie jest ona traktowana jako właśnie taki słabszy wariant, przez co również ceny na tą serię są również bardzo, bardzo korzystne. Jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam również do obejrzenia testów pozostałych silników na moim kanale. A teraz dziękuję za oglądanie.